Dzień dobry, witajcie kochani, witam Was w czwartkowy poranek i zapraszam serdecznie do poćwiczenia razem ze mną, do wykonania 5 rytuałów tybetańskich i kilku innych towarzyszących ćwiczeń po to, żeby jak co dzień, każdego dnia już od 84 tygodni poświęcić troszeczkę czasu tylko i wyłącznie sobie, skupić się na swoim ciele, skupić się na oddechu i sprawić, żeby to nasze ciało mogło nam służyć jak najdłużej i jak najlepiej. Wykonujemy 5 ćwiczeń specjalnie opracowanych po to, żeby uruchomić wiry energetyczne w naszym ciele, żeby ten przepływ energii był niezakłócony, żeby nasze wszystkie organy, i te wewnętrzne, i te zewnętrzne, mogły dobrze funkcjonować i mogły sprawić, że będziemy długo młodzi, zdrowi, radośni, że to życie będzie dla nas fantastyczną i radosną wędrówką w wehikule, czyli naszym ciele, które będzie zdrowe, piękne, młode i służące nam jak najlepiej. Wykonujemy każde z tych ćwiczeń na miarę swoich możliwości. Zwracamy uwagę na to, co czuje nasze ciało. Skupiamy się na tym ciele i staramy się, żeby każde ćwiczenie było wykonane w takiej intensywności i w takiej ilości, jaka jest dla nas odpowiednia. To jest również założenie tej gimnastyki. Ja również w ten sposób zaczynałam, zwłaszcza jeżeli dopiero tę przygodę zaczynacie, to zwróćcie na to uwagę. Rozpoczynałam od 3 powtórzeń każdego z rytuałów i co tydzień zwiększałam sobie o 2 po to, żeby osiągnąć powoli maksymalną ich ilość 21, które teraz wykonuję. Dodatkowo zwracamy uwagę na oddech. Bardzo ważna rzecz, oddech do brzucha, oddech świadomy. Przede wszystkim świadomy oddech, który sprawia, że nie tylko nasze ciało jest dużo lepiej dotlenione, ale również możemy sobie radzić w trudnych sytuacjach stresu, napięcia, bólu, bo oddech rozpuszcza te sytuacje i pozwala nam się wyciszyć, uspokoić i zrelaksować. Podczas gimnastyki pijemy wodę. Przygotujcie sobie szklankę ciepłej wody, ja mam dzisiaj z cytrynką. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli, oczyszczamy ciało z negatywnych emocji i dzisiaj podczas ćwiczeń wprowadzamy myśl: ufam mądrości mojego ciała. Ufam mądrości mojego ciała i z tą myślą rozpoczynamy naszą dzisiejszą gimnastykę od oddechu.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione względem siebie równolegle. Kolana są lekko ugięte, ciężar ciała przeniesiony do przodu, tak żeby stanąć na całych stopach. Kładziemy sobie dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie. Wciągając powietrze nosem, kierujemy je głęboko do brzucha. Mięśnie brzucha się uruchamiają, wtłaczają to powietrze, brzuch się napełnia jak balonik i powoli wypuszczając powietrze, rozluźniamy napięcie mięśni, opróżniamy balonik w brzuchu. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech, powoli oddychamy. Pozostając cały czas w oddechu, przechodzimy do rytuału pierwszego. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij sylwetkę w górę, znajdź sobie jeden punkt naprzeciwko wzroku, na którym ten wzrok skupisz, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi, w prawą stronę. Żeby nie zakręciło się w głowie, to głowa na tym jednym punkcie pozostaje aż do momentu, kiedy ciało już się odwróci i wtedy dopiero szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, wyciągnij się w górę, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Z oddechem, z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Łyk wody i kładziemy się na plecach do rytuału drugiego. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony do podłogi, palce stóp zadarte mocno do góry, tak żeby pięty odkleiły się od maty. I na wdech unieś do góry głowę i pociągnij nogi w górę, w miarę możliwości proste w kolanach. Jeżeli jest to zbyt trudne, możesz je lekko ugiąć. A z wydechem powoli odłóż i nogi, i głowę.
Wdech. Ciągnij mocno palcami. Wydech. Trzymaj mięśniami brzucha i pośladków. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Ufam mądrości mojego ciała. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech i rozluźnij. Przewróć się na bok, powoli podnieś za pomocą rąk, popij wodę. I do rytuału trzeciego uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, palce stóp zadarte, podparte o matę. Sylwetka wyciągnięta w górę. Oprzyj sobie dłonie o pośladki, łopatki, ramiona są skierowane w dół, a broda idzie do mostka. I na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową mocno w przód i odchyl się do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe dla Ciebie. A z wydechem powróć. Wdech, trzymaj biodra, żeby nie uciekały do przodu. I wydech. 3. Wydech. 4.
Wydech.
5,
Wydech.
6,
Wydech.
7,
Wydech.
8,
Wydech.
9,
Wydech.
10,
Wydech.
11,
Wydech.
12,
Ufam mądrości mojego ciała. Wydech.
13,
Wydech.
14,
Wydech.
15,
Wydech.
16,
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20,
Wydech.
21.
Wydech i rozluźnij. Porozluźnij ramiona, kark. Pokręć głową, ramionami. Popij wodę. I do czwartego rytuału usiądź. W siadzie prostym, nogi rozstawione na szerokość bioder, kolana w miarę możliwości wyprostowane. Sylwetka mocno wyciągnięta w górę. Oprzyj sobie dłonie o matę przy biodrach, łokcie skieruj na zewnątrz, a głowę w dół. I na wdech unieś do góry głowę
I wypchnij biodra w górę.
Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech.
3,
Wydech.
4,
Wydech.
5,
Wydech.
6,
Wydech.
7, Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10.
Wydech.
11.
Wydech.
12.
Wydech.
13.
Wydech.
14.
Wydech.
15. Ufam mądrości mojego ciała.
Wydech.
16.
Wydech.
17.
Wydech.
18.
Wydech.
19.
Wydech.
20.
Wydech.
21.
Wydech. Rozluźnij. Strzepnij dłonie, żeby porozluźnić nadgarstki. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w jedną stronę i w drugą. Łyczek wody. I do rytuału piątego kładziemy się na brzuchu. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę. Prostsza wersja ćwiczenia. Opieramy ręce na łokciach, unosimy do góry brodę, całe ciało idzie w górę i na wdech przenosimy mocno pośladki do góry, naprężając cały grzbiet i nogi. Trudniejsza wersja, opieramy dłonie o matę przy klatce piersiowej, głowa idzie do góry, unosimy całe ciało nad matem, mogą pozostać ewentualnie kolana, a na wdech przenosimy pośladki w górę. Ugnij łokcie. W obu wersjach ćwiczeń kolana są lekko ugięte, głowa ciągnie do mostka i dociskamy pięty do maty, mocno wypychając pośladki. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech.
3,
Wydech.
4,
Wydech.
5,
Wydech.
6,
Wydech.
7,
Wydech.
8,
Wydech.
9,
Wydech.
10,
Wydech.
11,
Wydech.
12,
Wydech.
13,
Wydech.
14,
Wydech.
15. Ufam mądrości mojego ciała.
Wydech.
16,
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20,
Wydech.
21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij mocno do przodu ramiona, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha.
Powoli się podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego kładziemy się na plecach. Nogi ugięte w kolanach, odstawione mniej więcej o krok od pośladków. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unosimy do góry biodra. Staramy się je mocno trzymać w górze. Jedna noga wyprostowana, stopa zadarta. Uginamy, prostujemy, a biodra pozostają cały czas w tym samym miejscu. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wykonaj to ćwiczenie w swoim tempie. Zmiana nogi. Trzymaj biodra w górze, wyprostuj drugą nogę mocno, zadarta stopa. Wdech i wydech. Odkładamy, rozluźniamy. Rozluźnij sobie odcinek lędźwiowy kręgosłupa, rozluźnij uda i łydki i powoli się podnieś. Popij wodę.
I nasze ostatnie ćwiczenie, czyli deska. Ułóż się na brzuchu, nogi rozstawione na szerokość bioder, palce stóp opierają się o matę, ręce są oparte na łokciach. Odmierzam czas 60 sekund, a Ty wykonaj to ćwiczenie tak długo, jak długo możesz. Podnosimy ciało w górę. Zawijamy kość ogonową mocno pod siebie. Trzymamy napięte pośladki, mięśnie brzucha trzymają sylwetkę. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Ciężar ciała przenosimy lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Cały czas oddychaj, uśmiechaj się i wytrzymaj w tej pozycji najdłużej, jak możesz. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy. Skup się na oddechu, na ciele. Pozwól, żeby oddech opłynął wszystkie części Twojego ciała i żeby pomógł Ci je porozluźnić. Oddychaj głęboko, oddychaj do brzucha, oddychaj świadomie i zobacz, jak ten oddech rozprzestrzenia się w Tobie, po kolei rozluźniając najpierw stopy, łydki, uda, pośladki. Puść z nich całe napięcie, skup się na tym, żeby luźno i swobodnie opadły na matę. Rozluźnij brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy.
barki. Puść napięcie z klatki piersiowej. Rozluźnij ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Poczuj je. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. I pozwól, żeby Twoje ciało stawało się zupełnie bezwładne. Rozluźnione, wszystkie mięśnie puszczone. I z każdym oddechem wprowadź do swojego ciała światło, ciepło, energię, tlen, radość, wdzięczność. I niech one wszystkie wypełnią Cię, rozprzestrzeniając się od serca na wszystkie strony, po każdy najmniejszy koniuszek Twojego ciała. Zobacz to, jak promienie świetlne wychodzą z serca i rozchodzą się na wszystkie strony. Sprawdź, czy całe ciało jest rozluźnione. Jeżeli czujesz gdzieś jeszcze napięcia, to skieruj całą uwagę w to miejsce. Skieruj tam oddech i poproś mięśnie, żeby się rozluźniły. Powoli zacznij poruszać całym ciałem. Podziękuj mu za tę aktywność dzisiejszą. Uśmiechnij się do siebie. Otwórz oczy. I jak już będziesz gotowa, gotowy, to powoli się podnieś. Przeciągnij. Popij wody.
I jeszcze przez chwilę pogimnastykujemy mięśnie twarzy. Znajdź sobie wygodną pozycję, taką, żeby plecy były wyprostowane, łopatki, ramiona ściągnięte w dół i pilnujemy tych ramion, żeby nam nie podchodziły do uszu. Broda jest pięknie wyciągnięta w górę. Poćwiczymy uśmiech. Będziemy zawijać dolną wargę, za dolne zęby, górną wargę. Odsłaniamy górne zęby i staramy się jak najmocniej unieść kąciki ust do góry. Jeżeli zauważysz, że podczas tego ćwiczenia marszczą Ci się kurze łapki, to można sobie delikatnie palcami przytrzymać. I wykonujemy 10 takich powtórzeń, cały czas oddychając. Zaczynamy. I rozluźnij. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Rozluźnij, popij wodę. Odetchnij. I kończymy na tym dzisiejszą gimnastykę. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, że ćwiczycie, że zostawiacie łapki w górę, serduszka, że udostępniacie i subskrybujecie kanał. Jest mi bardzo miło ćwiczyć razem z Wami. Na dzisiaj mamy gimnastykę zaliczoną, a jutro spotykamy się o tej samej porze. Do zobaczenia.